I zaczynamy pierwszy mecz A C Milan Adrian kontra Tottenham Tomek. Pierwszy strzał Harry Kane. Harry Kane! Obronił bramkarz, brawo! I A C Milan przed szansą, Leao. Leao! Obronił, obronił Hugo Lloris! Son, uwaga! Son! Obronił! Broni to mnie! Giroud. Giroud kontra Lloris. Giroud! Słupek! Ajajaj! Ciągle zero zero. Richarlison. Są gwizdy! Richarlison! Broni mnie! Theo Hernandez. Ależ się dzieje. Hernandez! Nie ma! Lloris, co się dzieje? Perisic. Ivan Perisic! Oj, trafia jeden zero, jest, jest ciekawie. Piu. Uwaga! Obronił bramkarz! Ja cię kręcę, co tu się dzieje? Jeśli trafi Kulusevski, to Tottenham wygra. Ale będzie sensacja, bo Adrian miał drugie miejsce w poprzednim roku. Są gwizdy. Kulusevski! Gol! Tottenham trzy punkty! Sensacja! Inter kontra Real Madryt. Zaczynamy. Zaczyna Inter, Wojtek, Lautaro Martinez. Lautaro jeden zero, brawo! Luka Modric, Real Madryt. Lukas trafia, był blisko, bramkarz, ale nie obronił. Marcelo Brozovic. Brozovic, jest, jest dwa jeden dla Interu, brawo. Toni Kroos. Real Madryt musi trafić. Kroos? Nie ma, ale żył blisko, ale poprzeczka. Çalhanoğlu. Inter. Nie ma, obronił, obronił bramkarz. Vinicius. Vinicius czy Onana? Vini obronił, obronił to Onana. Di Marco. Jeśli strzeli będą blisko, Di Marco wpadła, wpadła do bramki. Jude Bellingham. Po transferze, jeśli spuduje, przegrają. Real, Bellingham obroni Onana. Inter wygrywa i trzy punkty, gratulujemy.
A teraz mecz Liverpoolu z Atletico. Do jedenastki podchodzi Mohamed Salah. Uderza. Nie! Do karnego podchodzi Antonio Griezmann. Uderza i trafia! Do jedenastki podchodzi Darwin Núñez. Uderza i trafia! Do jedenastki podchodzi Depay. Uderza i trafia po raz kolejny. A do karnego podchodzi Gakpo. Uderza. Nie trafia i jest dwa do jednego. Do karnego podchodzi Koke, uderza i nie trafia! Dalej dwa do jednego. Teraz do uderzenia podchodzi Luis Diaz. I Kolumbijczyk trafia. dwa do dwóch. Teraz uderza De Paul i trafia po raz kolejny. cztery do dwóch. Jak Aleksander Arnold nie trafi, to przegrają, ale trafia, nie myli się. Axel Witsel ciąża na... Teraz Virgil van Dijk. Grają o śmierć i życie, że tak powiem, i trafia, nie myli się! Teraz francuski piłkarz Lemar podchodzi do jedenastki, strzela i jest bramka! Thiago Alcantara, ciąży na nim presja, ale będzie uderzał i nie trafia, myli się Hiszpan! Teraz jak Renan Lodi strzeli, to wygrają! Jest! Trafił, wygrywają!
Kolejny mecz Borussia kontra Manchester City, grupa B. Sebastian Haller. Borussia zaczyna. Haller nie trafia! City, Haaland podchodzi. Nie trafia Haaland, ajajaj! Marco Reus. Borussia przed szansą. Na bramkę. Jest, jest jeden zero dla Borussii. De Bruyne. De Bruyne broni, broni bramkarz. Borussia z szansą na dwa zero. Adeyemi. Adeyemi. Nie ma, broni, broni to bramkarz Manchesteru City Ederson.
Jack Grealish. Jack Grealish. Nie ma, nie ma wyrównania. I Hummels teraz. Czy będzie dwa zero dla Borussii? Mats Hummels! Trafia, trafia Niemiec! Bernardo Silva, jeśli spuduje, City przegra. Silva nie ma! Borussia z trzema punktami.